Halil Ibrahim Ceyhan, nazwisko, które w ostatnich latach stało się synonimem talentu, determinacji i wszechstronności w tureckim przemyśle rozrywkowym. Choć wielu kojarzy go głównie z rolą Yamana K R M L w serialu Emanet, jego droga do sukcesu była pełna wyzwań, pasji i nieustannego dążenia do doskonałości. Urodzony trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Sivas, Halil od najmłodszych lat wykazywał zainteresowanie sztuką. W dzieciństwie zamiast biegać za piłką, wolał tworzyć własne wersje znanych piosenek, co wskazywało na jego przyszłe zamiłowanie do muzyki i sztuki. W wieku dwudziestu jeden lat postanowił spróbować swoich sił w konkursie Best Model of Turkey, gdzie zdobył tytuł obiecującego modela męskiego. To wyróżnienie otworzyło mu drzwi do świata showbiznesu i pozwoliło na rozwinięcie skrzydeł w różnych dziedzinach. Po sukcesie w modelingu Halil skupił się na swojej pasji, muzyce. W dwa tysiące siódmym roku wydał debiutancki singiel Kaybettim, który spotkał się z pozytywnym odbiorem. Jego utwory, takie jak Kendini Bana Bırak, zdobyły miliony wyświetleń na YouTube, a jego talent muzyczny został doceniony przez wielu fanów. Co więcej, Halil pisał piosenki dla innych artystów, takich jak Serdar Ortak i Oğuz Berkay Fidan, co świadczy o jego wszechstronności i umiejętnościach kompozytorskich. Jednak prawdziwy przełom w jego karierze nastąpił w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy zadebiutował jako aktor w filmie Hemen Döneriz. Choć była to jego pierwsza rola, Halil od razu przyciągnął uwagę widzów swoją charyzmą i naturalnym talentem aktorskim. Rok później otrzymał rolę Yamana K R M L w serialu Emanet, która przyniosła mu międzynarodową sławę. Postać zimnego i bezwzględnego biznesmena, który stopniowo odkrywa w sobie uczucia, poruszyła serca widzów na całym świecie. Halil nie ogranicza się jednak tylko do jednej roli. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dołączył do obsady serialu Kirli Sepeti, gdzie wcielił się w postać Murata Aslıoğlu. Jego wszechstronność aktorska i charyzma sprawiają, że każda jego rola jest wyjątkowa i zapada w pamięć. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zagrał również w dramacie Leyle, Hayat Aşkı Adalet, gdzie wcielił się w postać Tufou, pokazując kolejne oblicze swojego talentu. Prywatnie Halil jest osobą skromną i wrażliwą. Choć w serialach często gra twardych i nieprzystępnych mężczyzn, w rzeczywistości jest ciepłym i serdecznym człowiekiem. Nie jest żonaty i nie ma dzieci, skupiając się na swojej karierze i pasjach. Jego konto na Instagramie obserwuje ponad dwa i siedem dziesiątych miliona osób, co świadczy o jego ogromnej popularności i sympatii fanów. Halil Ibrahim Ceyhan to artysta z prawdziwego zdarzenia, utalentowany, pracowity i pełen pasji. Jego droga do sukcesu była długa i pełna wyzwań, ale dzięki determinacji i wierze w siebie osiągnął wiele. Jego historia inspiruje i pokazuje, że warto podążać za swoimi marzeniami, niezależnie od przeciwności losu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Halilu i jego twórczości, warto śledzić jego profile w mediach społecznościowych oraz oglądać jego produkcje. Jego talent i charyzma z pewnością jeszcze nieraz nas zaskoczą i zachwycą. Dziękuję za wspólne odkrywanie historii Halila Ibrahima Ceyhana. Do zobaczenia w kolejnym filmie.